I już minęła chwila bez odcinka o Porkchopie, więc pora to trochę ruszyć, rozpisać i nadrobić straty, bo działo się naprawdę dużo. Dzisiaj skupimy się głównie na Stevenie. Będę pewnie musiał zrobić osobny odcinek o teaserach samego PHS-a, ale znacznie więcej ciekawego info dowiedzieliśmy się o samym Stevenie. Phil ma dużo planów na temat Porkchopa, rzeczy dookoła niego i Steven ma coś własnego już dosyć niedługo. Bo jak się okazuje, od czego warto zacząć, Steven nie jest postacią z Porkchop's Horror Show. Wciąż jest to dosyć chaotyczne, nie znamy wszystkich informacji, ale wygląda na to, że Steven w jakiś sposób odwiedza różne historie. Steven gościnnie pojawia się w różnych historiach, jest w pewnym sensie aktorem, komentatorem tych historii, opowiada nam różne rzeczy, dlatego w dosyć ciekawy sposób teaseruje to nam w tym miejscu PHS-a, a jednocześnie ma coś swojego, Steven ma swoją własną, oryginalną historię. Jeszcze to rozwinę później, ale jest to taka generalna wizja tego, co się tutaj dzieje. Steven nie mieszka razem z Porkchopem w horrorowym show, a w opuszczonym sklepie z zabawkami. Steven dosyć ciekawie rozwinął się od ostatniego odcinka we wrześniu. Będzie miał swoją własną grę, nazywa się Steven's Game, która będzie miała parę aktualizacji, zanim wyjdzie Porkchop's Horror Show. Pierwsza wersja wychodzi 19 kwietnia. O, to już prawie <laughs> miesiąc temu. Coś nie wyszło z planowaną premierą, gra ma się pojawić wkrótce, w bliżej nieokreślonym czasie. Mam nadzieję, że gra nie wyjdzie podczas montowania odcinka, bo nie zamierzam jeszcze aktualizować tego audio. Obecnie możemy sobie spojrzeć na wersję 0.0.0, która nie pokazuje nam nic ciekawego, tworzy plik save'a, ma parę zepsutych sprite'ów w środku, ale chyba nie da się z tym nic zrobić konkretnego. Phil pokazał nam, jak to ma wyglądać na Twitterze, wygląda na to, że gra będzie inspirowana jakimś hakowaniem gry, zmienianiem ustawień, bawieniem się z save'ami gry, coś tego typu. Na samym Twitterze też dużo się działo, mieliśmy masę różnych sesji ze Stevenem, a pod koniec września zaczął on normalnie pisać po angielsku, nie musimy już korzystać z dekodera. Co najciekawsze w samym Stevenie, to te sesje twitterowe. Te sesje są pełnoprawną grą, są to mechaniki, jakieś zadania, fabuła się powoli rozwija, wszystko wygląda dosyć epicko. Dla mnie największy problem z sesjami jest taki, że dzieją się one zwykle w środku nocy w polskiej strefie czasowej, ale poza tym są perfekcyjnie, ciśnie presja czasu, nie wiem co zrobić, a sesji nie da się zresetować czy zacząć od nowa. Mamy tylko jedno podejście. Żeby jak najlepiej wykorzystać tę sesję, trzeba przygotować się zawczasu, wiedzieć, jakie pytania chcesz zadać, mieć nadzieję, że styl sesji pozwoli na zadanie tych pytań. Wszystko można przeczytać na Twitterze Stevena, a także w moim dokumencie, który już linkowałem w poprzednim odcinku i który jest też dostępny teraz. Podzieliłem tweety Stevena na dwie części, te dekodowane i te po angielsku. No ale nikomu nie chce się tego czytać, więc przydałby się streścić to wszystko. Jeśli kogoś zaciekawi mój filmik, moje wyjaśnienie, to są spore szanse, że będzie chciał dowiedzieć się więcej i zobaczy te tweety.
No ale póki co zajmiemy się streszczeniem. Z najważniejszych takich nowości poznaliśmy dużo nowych postaci. Cały świat się trochę rozwinął, aktorzy zostali rozdzieleni, chociaż nie wiemy jeszcze, jak to będzie konkretnie wyglądać. Nie wiemy jeszcze, dokąd cała historia zmierza, ale dosyć ładnie się to rozwija, powoli zarysowywuje. Steven przypomniał sobie o trójce zabawek, które wcześniej gdzieś przepadły. Jest to żółw Terry, robot Robbie i lalka Dorothy. Z każdego z nich dostaliśmy cutscenkę w różnych grach Phila, a także udało nam się porozmawiać z nimi. A przynajmniej z Terrym i z Robbiem. Dorothy jest zaginiona w akcji. Wydaje się, że wszyscy są zabawkami nawiedzonymi przez jakieś duchy, lub może ewentualnie są jakimiś jeszcze innymi historiami, ciężko stwierdzić. Terry jest dosyć ponurym, wrednym żółwiem. Nie lubi nikogo, jest niemiły dla wszystkich. Robbie jest robotem w głębokiej depresji, a Dorothy, jako że jej nie spotkaliśmy, wiem tylko to, co nam o niej mówiono, pokazywano w cutscence, wydaje się gdzieś uwięziona, przerażona. Nie wiemy za dużo więcej na jej temat. Wszystkie te trzy postacie są zabawkami Stevena w takim sensie, że ma on nad nimi pełną kontrolę, bawi się nimi, a co w tym wszystkim najgorsze, jest totalnie nieświadomy tego, że ich krzywdzi. Samo to stawia już Stevena w dosyć nieciekawym świetle. Wraz z cutscenkami w grach dostaliśmy też coś innego. Pamiętnik Stevena, w którym rozpisuje sobie bardzo dużo rzeczy. Dostajemy ten pamiętnik w kawałkach. Każda gra daje nam parę pojedynczych kartek, więc wciąż daleko nam do tego, żeby zebrać całość. Ale to z pamiętnika dowiedzieliśmy się szczegółów na temat zabawek. To tutaj dowiedzieliśmy się o tej idei, że Steven odwiedza historię, bo na jednej stronie napisał, że nie został zaproszony do Freddy's Pizzerii. Dowiadujemy się też mroczniejszych rzeczy, jak kartka mówiąca o sytuacji, w której usta Stevena zostały zszyte przez kogoś, zabawki zostały odebrane. Sam Steven nawiązuje też do twórczości Edgara Allana Poe, który stworzył książkę Nevermore, do której Steven w miarę często nawiązuje. Kruk jest wspomniany, który też ma duży związek. Jedna z kartek też wspomina o zaginionej Lenore, która też jest postacią z dzieł Edgara. Istnieje duża szansa, że znajomość tych dzieł pomoże nam jakoś w rozwiązaniu fabuły, w zrozumieniu fabuły, ale póki co wydaje mi się, że mamy za mało, żeby coś z tego wyciągnąć, nawet jakbyśmy znali te wszystkie dzieła. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, że wiele kartek jest zniszczonych, zamazanych. To też doprowadza do następnej zabawy, w której próbujemy naprawić te kartki. Mamy wyciągnięty cały alfabet, a przynajmniej prawie cały, i próbujemy podstawić litery pod dziury, pod to, co tam ledwo widzimy, jakieś skrawki liter, żeby znaleźć oryginalny sens zdań, oryginalne zdania. Jest to fajna zabawa, dosyć ciężka. Raz na jakiś czas trzeba to zrobić, jak się pojawią nowe kartki, nowe zamazane kartki. Ale tyle na temat samego pamiętnika, bo trochę zmieniłem temat. Wracając do zabawek Stevena, pamiętnik podaje nam parę informacji na ich temat z perspektywy samego Stevena. Wydaje mu się, że Robiemu podoba się zabawa, ale same słowa robota czy jego cutscenka pokazują nam, że to nieprawda. Steven krzywdzi i wykorzystuje te inne zabawki, myśląc, że bawi się razem z nimi. Jest strasznie dziecinny, zamknięty w swoim myśleniu.
Ale poznaliśmy też inną, bardzo ciekawą postać, która nazywa się Gravekeeper. Gravekeeper ma taką dosyć glutowatą formę, przypomina wyglądem kota, jej symbolem jest zegar, czas. Gravekeeper uwielbia rzeczy niedokończone i zapomniane i w jednej z sesji na Twitterze Stevena mieliśmy przynieść jej masę tego typu zdjęć, przedmiotów, idei. Gravekeeper nie przyjmuje tak zwanych łańcuchów, którymi, jak się ewentualnie okazało, są internetowe linki, więc musimy dawać zdjęcia czy tekst. Wydaje się, jakby miała ona moc podobną do Stevena, tyle że Steven po prostu wchodzi w różne historie, a Gravekeeper odwiedza te właśnie zapomniane historie, jakiś konkretny rodzaj historii. Jedną z tych zapomnianych historii jest najwyraźniej sam opuszczony sklep, w którym urzęduje Steven. To może być powodem, dla którego się tutaj pojawiła. Jeżeli przeczytać backstory Porkchopa, to sklep ze Stevenem jest dosłownie anulowanym fangame'em. Phil miał dwa pomysły i wybrał ten, który mu się bardziej podobał, czyli Porkchopa. I Gravekeeper reprezentuje wyciąganie anulowanych fangame'ów, wyciąga Stevena, który to Steven wykorzystuje też content anulowanego popgołosowego fangame'a od phisnoma. Gravekeeper jest też przemienioną postacią z innego anulowanego fangame'a, Parallel, utworzonego przez Konsta Czymik, która też pomaga w Porkchopie. A ostatnio mieliśmy jeszcze inną sesję, która pokaza nam Spring Bonniego z anulowanego fangame'a Nixona Those Nights at Fredbear's. Lubię nazywać te postacie odrodzonymi postaciami. Nie wiem, czy mają jakąś nazwę, czy jaką mają nazwę, ale odrodzone postacie Reborn to ma to związek z tym, że ludzie nadużywali tego słowa Reborn w remake'ach i anulowanych fangame'ów, więc to jest świetny meme, więc póki co nazywam je Reborn. Tak więc cały ten świat kręci się wokół historii, różnych historii. Gravekeeper najwyraźniej porusza się po zapomnianych, niedokończonych historiach, szuka czegoś, zbiera coś. Podczas gdy Steven porusza się po innych, po prostu zwyczajnych historiach, lub może po grach Phila, lub horrorach, czy czymś, ciężko powiedzieć. Gravekeeper wspomniała też, że zazdrości Stevenowi, że ma on wielką moc, ale Steven nie potrafi z niej korzystać. Pokazała nam jego prawdziwą formę, która też była sugerowana od jakiegoś czasu w minigierkach z zabawkami. Wydaje się, że Steven chce odbudować sklep z zabawkami, ale poza tym jednym wciąż nie znamy jego prawdziwego celu, żadnych szczegółów, o co w tym chodzi. No i ostatnią postacią jest Friend, przyjaciel. Przyjaciel jest zabawką misia, z którą można rozmawiać. Przyjaciel uczy się kwestii, a potem odpowiada tymi samymi kwestiami. Jak się jednak okazuje, my, czyli osoby, które rozmawiają ze Stevenem, też kontrolujemy figurki przyjaciela. Było to lekko sugerowane cały czas, ale gdy dowiedzieliśmy się, że przyjaciel w ogóle istnieje, zaczęło to mieć coraz więcej sensu. Zastanawiam się, czy może kiedyś Steven zdenerwuje się na jednego z graczy i zniszczy jego zabawkę, banując go na Twitterze, to byłoby <laughs> śmieszne. Istnieje też jeden osobny przyjaciel, z którym możemy rozmawiać i który właśnie korzysta z tych wcześniej wspomnianych mechanik, ale wciąż nie dostaliśmy od niego żadnej konkretnej wiadomości. Najpierw próbowaliśmy jednej rzeczy i dostaliśmy po prostu randomową wiadomości, a potem, gdy spróbowaliśmy czegoś innego, wydrukował nasze wiadomości. Potem podał nam dosyć długą kwestię, która wydaje się mieć trochę więcej sensu, ale Nic nam nie mówi konkretnego póki co. Sesje są o tyle fajne, że są różnorodne. Nie jest to taki nudny schemat raz na tydzień dokładnie to samo, ale wszystko wygląda różnie, w różnym czasie, na różne sposoby. Dużo z sesji to takie zwyczajne rozmowy ze Stevenem lub ostatnio z jednym z jego przyjaciół. Oryginalnie musieliśmy używać dekodera i zgadywać hasła, których Steven używa, teraz nie musimy. Mamy też dużo innych bajerów, jak sesja z przyjacielem i z Gravekeeper, o których już mówiłem. Musimy coś robić, domyślać się, co mamy zrobić, zadawać pytania i tak dalej. Warto mieć przygotowane pytania na zapas, trzymać je na ewentualnych, kiedy będziemy mogli coś zadać. No i ostatnia sesja polegała na graniu w grę. Mieliśmy wybory, musieliśmy głosować na akcję, którą chcieliśmy wykonać. Musieliśmy ustalać między sobą, którą odpowiedź chcemy wybrać i było to dosyć zabawne. Jedyny minus to to, że ta sesja trochę trwała, bo każda ankieta trwa parę minut, zarywamy całą nockę. To właśnie w tej sesji zobaczyliśmy Spring Bonniego i zastanawiam się teraz, co się z nim stanie. Czy to pojedyncze cameo i nic więcej, czy może zostanie on wyciągnięty i dostanie rolę podobną do Gravekeeper. Obecnie jesteśmy fabularnie w miejscu, gdzie czekamy na Steven's Game 0.1.0, jedną z pierwszych wersji gier o Stevenie, która jest w pewnym sensie zapychaczem i Phil będzie powoli ją rozwijał jako taką lekką reklamę Porkchopa, żeby ludzie o nim nie zapomnieli, żeby coś się działo cały czas, dlatego właśnie zajmuję się taką mniejszą historią w międzyczasie. Jeśli zainteresowała Was historia Stevena, zapraszam do przyjrzenia sobie, jak to wygląda, zapraszam Was do obserwowania Twittera Stevena, żeby być powiadomionym, kiedy nowe sesje się zaczną, ale miejcie na uwadze to, że te sesje często zaczynają się w środku nocy w naszej strefie czasowej. Ciężko się jakoś wziąć za streszczenie tego, co działo się na Twitterze. Przez te ponad pół roku dużo się tutaj działo, więc mam nadzieję, że ten filmik został jakoś ciekawie, przystępnie przekazany, że zainteresowałem Was historią Stevena. No dzisiaj to tyle, ale powiedzcie, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na parę pytań, jeśli jesteście czegoś ciekawi.